Cztery.
Cześć, witam Was z Teneryfy. Jesteśmy tutaj na warsztatach jogowych, a właściwie na wyprawie jogowej. Mam dla Was świetną, krótką praktykę. Każde zadanie będę tutaj wykonywać przez pół minuty, a Wy sobie zwolnijcie tempo, tak żeby każde ćwiczenie zrobić przez minutę. Jeżeli zaczynasz, to możesz wykonywać je razem ze mną. Pół minuty też na pewno wystarczy. Pierwsze zadanie. Podskoki. Drugie zadanie. Twist. Ok, zatrzymujemy się i wznosimy się na palce, opadamy na pięty, podnosimy ręce do góry. Jestem trochę na górce. Ok. Kolejne zadanie. Poprawiamy przepływ limfy, rozciągamy taśmę powięziową. Kolejne zadanie. Machamy rękoma i robimy mini przysiady. Ok. Teraz pozwalamy, żeby nasze ręce swobodnie merdały.
Stajemy w takim lekkim przysiadzie, układamy sobie dłonie na klatce piersiowej i robimy skręty tułowia. Staramy się jak najmniej poruszać naszymi nogami. Czas szybko leci. Podnosimy nogi wysoko. Ok. Stajemy w rozkroku i taka mini skandasana. Możesz się przytrzymać tak lub na bioderka. Ok. I ostatnie ćwiczenie. Stopy jak do pozycji bogini i robimy sobie przysiady tutaj. Wspinamy się na palce. Pięty w górze. I zatrzymaj się na chwilę w pozycji góry. Miałam tu przepiękny widok na ocean. Zapraszam Cię na kolejną naszą wspaniałą wyprawę jogową. Tym razem do Toskanii, ale na Teneryfie złapiemy się. Koniecznie. Pa!